Jeśli na wolności byłeś nieudacznikiem analfabetą, istnieje szansa, że w więzieniu zdobędziesz wykształcenie i znajomości, a potem staniesz się najgroźniejszym z gangsterów. Takie wnioski wyciągną zatroskani kondycją dołów społecznych bywalcy modnych knajp po seansie nagrodzonego w Cannes Proroka. Zaciągając się głęboko dymem z papierosa, będą perorować nad stanem współczesnej demokracji, która za nasze podatki hoduje za kratami profesjonalnych bandytów. Jeśli jednak nie czujecie potrzeby intelektualnej debaty, możecie potraktować Proroka jako mocne kino sensacji. Wrażliwsi widzowie powinni się raczej wybrać na Disco robaczki.
C'est à cause de moi. Si tu rêves, si tu penses, si tu vis, c'est à cause de moi.
Comment tu fais ça? Subhanallah, t'es t'es un prophète ou quoi?
Na ten seans przygotujcie koniecznie chusteczki, a wcześniej zjedzcie sporo pasty z tuńczyka, bo możliwe, że to będzie wasz ostatni rybny posiłek w życiu. Po obejrzeniu Zatoki Delfinów chyba tylko najgorszy degenerat bez wyrzutów sumienia zje rybę nieustalonego pochodzenia albo pójdzie do delfinarium. Film opowiada o okrutnym procederze połowu delfinów. Część z nich sprzedaje się do niewolniczej pracy w wodnych parkach rozrywki. Pozostałe trafiają na rzeź, a ich mięso jest potem sprzedawane jako mięso wieloryba. Zatokę ogląda się niczym rasowy kryminał. Obgryzając paznokcie obserwowaliśmy ekologów polujących na ślady delfinobójstwa. Za dowód skuteczności tego dokumentu niech posłuży fakt, że poruszył nawet takich cyników jak autorów filmwebowych newsów.
Lock that door.
To, że Amerykanie to naród tępy i jak ognia unika filmów z napisami, wiemy od dawna. Rezultatem jest zalewanie rynku angielskojęzycznymi wersjami dzieł z Europy czy Azji. I tak jest w przypadku Braci, których znakomity duński pierwowzór kilka lat temu oglądaliśmy w kinach. Podkradanie cudzych pomysłów Amerykanie maskują gwiazdorską obsadą. Tym razem skutecznie. Na film pewnie wybiorą się sami fani aktorów, a tym fabuła nie jest do szczęścia potrzebna. Różnicy nie zauważyliby nawet wtedy, gdyby zamiast filmu był pokaz slajdów ze zdjęciami ukochanych.
You gonna shoot me? Shoot me! Shoot me!
Flaming fist! Pardon my French.
I Love You Phillip Morris nie jest bynajmniej tragikomiczną opowieścią o umierających na raka płuc, ale porządną, słoneczną komedią o dwóch uśmiechniętych gejach. Chociaż w promocji filmu jak ognia unika się słowa gej, to jednak przerażająca prawda. Jim Carrey jest gejem. Ewan McGregor jest gejem. Razem stanowią oni może i komiczny, ale z całą pewnością gejowski duet. Bez dwóch zdań to odważna decyzja, aby obsadzić Ace Venturę w takiej roli. Czy się sprawdzi i jak smakuje, będziecie mogli przekonać się sami.
I love you, Phillip Morris!
Każdy pryszczaty młodzieniec już zaciera ręce z przejęcia. Oto po latach oczekiwań jego ulubiona gra komputerowa o dzielnym księciu z Persji została przeniesiona na ekran. Wizyta w kinie będzie okazją do wyjścia z ciemnego pokoju obklejonego plakatami Salmy Hayek i Optimusa Prime'a. W kinie oprócz tuczącego popcornu na fanów czeka dużo akcji, muskularny Jake Gyllenhaal i równie apetyczna co wirtualna Lara Croft Gemma Arterton.
That's impossible.
Wzruszeń i uśmiechu będzie co niemiara. Chyba nie musimy was namawiać, abyście przez dwie godziny mieli szansę poczuć się jak gwiazdor francuskiej piosenki, który sypiał z Bardotką, Jane Birkin i kilkoma innymi pięknościami epoki, prawda? Co prawda życie Gainsbourga miało swoje ciemniejsze strony, ale piękne kobiece ciała, między innymi Letiszy Casty jako Bebe, przysłaniają je w tym filmie. Gainsbourg rozczula i śmieszy, ale nie do głupawego rechotu. Dziś miło cofnąć się do epoki, kiedy ktoś potrafił szokować z klasą, a do tego nawet śpiewać. Horror, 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 przynajmniej wśród prawicowców. Disco, zepsuta muzyka ulubiona przez perwersów pozbawionych gustu, powraca. A wszystko przez robaki, które pożywiły się dawno pochowanym truchłem najbardziej wstydliwej z muzycznych mód. Jeśli jednak obawiacie się, że disco robaczki przyczynią się do zepsucia młodego narybku polskich patriotów, to możecie być spokojni. Po przejściu przez układ trawienny robaka disco pozbawione zostało całego swojego blichtru. Zdecydowanie większą szkodę wyrządzi dzieciarni słuchanie wyleniałych hip-hopowców kłócących się o to, kto ma większy talent.
Bruno! Można wiedzieć, co tu się do larwy przędzy dzieje?
To nie ja. Komiczne przygody w rytmie disco dla małych i dużych. Disco robaczki. Wkrótce w kinach.
That's impossible.
Difficult, not impossible.